Jeszcze jakieś giereczki na koniec zagramy i spadam. Jakieś dobra trzeba tak w jedną turę? Nie no, parę kart dobra wcześniej. Resztę dobro w jedną turę. Siemandero. Siemandero, elo, elo.
Rexar kontra Jaina!
Moja magia zatriumfuje.
Niech rozpoczną się łowy.
Mamy maga. O kurde. No maga to będzie trochę przypał. Zostawimy sobie to w poszukiwaniu jakiegoś direct damage'u. Dzięki za reklamki. Impreza poślubna udana? Poślubna? Mieliśmy imprezę ślubną, to była udana, poślubnej nie mieliśmy. Zróbmy tak. Tak 2 na 10 trochę. Nieustraszony nowicjusz. No niech będzie Worgen.
Czuję krew.
Przynajmniej zada jakiś damage. Tak, Szamanem da się wbić legendę. To kwestia tego, czy wygrywasz więcej niż przegrywasz.
Pierwszy trup.
Ogólnie jest tak, że jeżeli wygrywasz więcej gier niż przegrywasz, to wbijasz na pewno. Jeżeli przegrywasz więcej niż wygrywasz, no to już nie na pewno, ale też się w sumie tak da. Aha. Quick shotcik, matko, jaki dobry top deczek akurat pod mana Kerwik. Beautiful. Teraz możemy sobie w następnej turze top plus hero power. <laughs> No i a propos ten układania pasjansa, nie? To wcale nie jest tak, że właśnie go układamy kolegom.
Moja świecunia, moja!
Waląc po własnych jednostkach. Przebijający strzał. Teraz się zastanawiam, ale mi się nie spieszy, żeby tego quick shota klepnąć raczej. Więc graj, gościu, graj.
Bardzo ładne zagranie, bardzo ładne. Ranna ofiara. O, gitara. Teraz możemy zrobić tak. Możemy zrobić tak i możemy zrobić tak.
Gotowe.
No i nie dość, że robimy questa, to jeszcze leci piąteczka w twarzyczkę, nie? Nice, nice. No. Proszę Państwa, chyba uda się pasjansa ułożyć szybciej. Coś myślę. Dobrze, tajemny intelekt może być. O Boże, skurcz. Skurcz, skurcz. Auć, auć. Jak przebiegło weselicho. Ale co ja mogę powiedzieć? No fajnie przebiegło. Wybawili się, wytańczyli, wysłuchali muzyki i tak dalej. W której się bawiłem? Do czwartej chyba. Chyba do czwartej.
Uciekaj zygzakiem. Nie ciekawi.
BUM! Zwycięstwo! Yeah. Jaka muza była na weselichu? Wiesz co? Beethoven głównie i Mozart. I trochę też jazzu.
Rexar kontra Korzębina!
Porzębina.
Ochotę na lekcję.
Nie, dziękuję. Lekcji nie potrzebuję.
Poczną się łowy.
Ja bym chciał, dobra, wyrzucę strzał, zostawię sobie manklika na trzecią jako play. No, chyżo właśnie. No, strzałek myślę, że zrobimy. Twarz ma prowokację. Ciekawe. Jaki win ratio na razie tym hunterem?
4-5. My gramy takie. A mogę w sumie. On musi zagrać Hero Power teraz. Przez to. Dobrze go blokuje. Uuu, tak odważnie. Czy będzie jeszcze Light Bloom? Będzie grzmotokwiecie. Trochę chyba nielogiczne było to zagranie, tak mi się wydaje. Ale może jestem w błędzie. Wróćmy sobie deck, weźmy sobie Skorpiona.
Gotowe.
Graj. W jakim ja byłem błędzie? Nie wiem. Może byłeś w błędzie. Dobra, weźmy Super Mounta. Baranujący wierzchowiec in the action.
Nikt nie pobije moich cen.
Nobody. No interesująco. Interesująco się tu dzieje. Tempelek na czułku. Kurde, dzisiaj te gierki nie wchodzą zbyt dobrze. Muszę przyznać się. I troszkę smutno z tego powodu. Co by tu zrobić? Zróbmy tak, zróbmy tak. I zróbmy tak.
Gotowe.
I to byłoby na tyle, tak myślę. Będzie dzisiaj ustawka, czy tylko rankedy? No biorąc pod uwagę, że za chwilę kończymy, to raczej już niewiele będzie dzisiaj, ogólnie rzecz biorąc. Mam nowe, nowe postanowienie. Chodzę spać, znaczy chcę zacząć chodzić spać po drugiej i wstawać o 9:00. No kurde, jak wstaję o 11, 12 czy 13, to nic nie robię przez cały dzień. Mnie to drażni, że muszę to zmienić.
Widzę słabość.
Pan Baran. Baran wjeżdża, a Hero Power używać... W sumie mogę, dobra. Niech będzie strzał. Zawsze dwa dodatkowego damage'u. Będzie Celestial? Będzie Celestial, czy nie będzie Celestiala? Oto jest pytanie.
Z czasem ty też rozkwitniesz.
Będzie łomu. I będzie porost. No, ciekawy pomysł na zagranie.
Rozkwitam.
Nie powiem, że nie. Czyli ziomeczek nie ma Celestiala i kopie. Jak ci się gra po nowym patchu? Bardzo dobrze. Bardzo mocno czuję tę metę. Czy tą metę? Nie wiem w sumie. Ile my tu mamy? Mamy tak. Dobra, no to dawać.
Dlaczego zwą mnie pogromcą godot?
Dawać, dawać, nie przestawać. A my sobie tutaj zabijemy i wjedziemy. W tym układzie co my jeszcze zrobimy? Dogramy tą wytwórczynię różdżek?
Ty wybierasz różdżkę, ptasku.
Niech będzie. Niechaj będzie. No i teraz jak ziomeczek dobierze Celestiala, no to i tak go nie ma jak zagrać za bardzo. Wydaje mi się, że to wygląda coraz lepiej. No muszę powiedzieć, że raczej jesteś w mniejszości, <laughs> tak myślę.
Kto śmie plugawić tę pradawną ziemię?
Chwilę, ile my potrzebujemy? Dwóch.
Uciekaj zygzakiem. Ciekawiej.
Jak wiem, to znakiem. To się tak w sumie zastanawiam, czy to rajdowanie tych ziomków miało sens.
Dorożka wybiera ciebie. Dorożka wybiera ciebie.
Bardziej, że nie wiem, czy nie miałbym Litala w jakiś sposób. Możliwe, żebym miał. Więc może, nie wiem co może.
Drzewo upada, by wyrosło nasiono.
Wiem, że nagrałeś sporo filmów na temat jak zacząć grać w Hearthstone'a po dłuższej przerwie, ale powiedzmy, że zapomniałem i mam sporo kasy, żeby zacząć grę, ale nie mam na tyle dużo, żeby przepłacać. Jak szybko zdobyć karty i w miarę sensownie się grało? Nie wiem, kupić pakiety? No ja nie do końca rozumiem, o co ty pytasz.